Yo, siemanko, z tej strony Patriozo, dawno, ale to dawno nie było odcinka, przepraszam, ale po prostu teraz będę rzadziej wstawiał odcinki, w sensie no, teraz będę już bardziej wstawiał niż no, ostatnio i jesteśmy w grze o nie wiem jakiej w sumie nazwie, Rumble, nie wiem co. I trochę no już grałem, by tam bardziej pomyliłem samouczek, ale trochę po samouczku też zagrałem i to jest dla mnie przynajmniej fajne, dlatego chciałem, byśmy zagrali, w sensie razem zagrali, jakby, że wam pokażę. Może pobierzecie, to takie trochę promowanie jest, mógłbym rzec. No, widzicie, jak ładnie się strzela. No nie, trafi, no nie, gol dla przeciwników, nie. Panda, lecisz. A, ty jesteś leniwa. Dobra. Nie, dawaj, lecisz. Razem, no nie, razem by to rozegrali. Wilka potrzebujesz, masz. Nie, krokodyl nie. Krokodyl jest najgorszy, a ja nie mam go, ale on tak gryzie. Nie, myślałem, że zakugram. Dobrze, lecisz, panda. Bramkarza nie będę miał. No, nie mam bramkarza. Tylko się odnowi teraz, co prawda, ale... Do 3 goli się gra, w sensie, no może czas minąć albo coś. Dawaj, byczek, lecisz. Dobrze. Ładnie, ładnie, ładnie. Dawaj. I on gra. Ej, co? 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 Nigdy tak jeszcze nie miałem. Dawaj. Wiem, że ci zadałem HP, bo to jest właśnie trochę słabe. Przyciągnij bramkarza. Dawaj, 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 dawaj. Bardzo ładnie. No nie. Panda, panda. Dobrze, on się nią zajmie, więc mam jakiś czas, by naładować wilka. Ale wilk... O, szykował super atak. Myślałem, że samicy po prostu zagra. Zagra. Niestety muszę poczekać na armatę, bo strasznie mi przeciwników zabiłem. Dodatkowa energia, widzicie, bo dużo czasu nikt nic nie strzelił. O nie, wziąłem prawą ręką, to mi się lepiej lewym kciukiem gra. Co? Ej! Co to za przejęcie piłki? Dawać, rozegracie to. No, gol. Dobra. A, już zwycięstwo. No, ja nawet nie zauważyłem. Ogólnie tu mam skrzynki, nie mam jakichś za bardzo otworzyć, mam za reklamę, no ale nie chciałbym was zanudzać reklamą. Nie, anulowałem rundę.
Jak tak można? Jakiś Eud, nie wiem, Eud 2 coś tam, coś tam. 2, 6, 7 gramy. No i już gol chyba będzie, bo zacząłem od armaty. A to jest bardzo złe rozpoczęcie. To on zaczął od tygrysa, czyli szybkość to duża przewaga. Ja też zaczynam teraz, w sensie no nie zaczynam, ale mam tygrysa. Tylko różnica jest taka, jak ktoś już ma, nie wiem, drugi poziom, a pierwszy, no to już to jest ogromna różnica. Nie, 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 nie. Nie, nie ma mi strzelania. Panda. Bierz. Nie. Dobra. Nadrobimy. Spokojnie. Byka damy. Podkręci piłkę. Wilk mi nic nie zrobi. Wilczy snajper. No, wilczy snajper mu pasuje. I byczek zostaw. Wilka chcesz? No nie mam wilka. Magnes Magnesa przyciąga, tego jeszcze nie grali. No nie, przegram tą rundę, bo jakby tak jeszcze jakby nie do końca skończyłem cały musi mi tak pokazać, jak się przegrywa. Tak to bym raczej nigdy nie przegrał. Chociaż tak w Clash Royale też kiedyś mówiłem i coś się okazało, że chłop był kurde na tym samym levelu co ja, postacie z kosmosu. Miał legendy same, kurde. Nawet mityczne jakieś miał postacie. Miał na piątej mocy i miał, albo nawet na ósmej miał. No tak nimi grać, ale my tu nie o Clash Royale, nie będziemy promować dwóch gier na jednym odcinku. Dawaj, dawaj, panda leniwa. O, dobrze, dobrze, dobrze. Nie wierzę. Musieli mi pokazać, jak się przegrywa. No co, po prostu skrzynki nie dostaję, bo tu pucharków chyba nie ma. Jak w Brawlu. A w ogóle w Brawlu dawno też nie było. Wbiłem 18 koła. Więc jak chcecie, może być odcinek. Kurde, znowu wziął tego tygrysa. Mi się to nie podoba, ale byk wygrywa z nim. Ewidentnie z nim wygrał. Wysyłamy ci pomoc, która już prawie umarła, nie? Jeszcze wam wyślemy nie leniwą pandę, lecz wilka. Trzeba, bardzo ładnie gola strzeliłeś. Teraz trzeba wysłać leniwą pandę. No super atak szykujesz i jest gol drugi, bardzo ładnie. O nie, krokodyl magnes trzeba wziąć. Nie! No co ty mi z bramkarzem zrobiłeś?
Bierz to. Nie! No to nie na dwa hity ma coś. Ta armata. Ja też biorę armatę, bo ja się... Nie! Strzelą. Lecę od razu po piłkę, żeby mieć już taką przewagę. Tylko panda nie atakuje super, no i już śpi, no. Właśnie, no to nie ma sensu. Dobrze, magnes. Nie. No, dawaj, dawaj. Bramkarza trzeba im zabić. Nie graj sam, nie graj sam już, bramkarzu, już ci pomagam, podaj, podaj. I wilczka już masz, masz, masz. No, co ta panda odwala? To ja w to nie wierzę. Dobrze, ale nie, bo dwóch na bramce jest, halo, co to ma być za oszustwo? No nie, on wysłał tygrysa, to ja też muszę wysłać tygrysa. Bierz się za niego, oj, dobrze, tu mi pomogło. Dawaj magnes, przyciągnij ich. Dawaj gola. No nie no, krokodyl. No teraz już nie będzie taki dobry ten krokodyl. No jeszcze tego trzeba wilka wysłać już ten. Wygraliśmy. A, super, że mi umarli ten. Nie, wilk już też nie żyje. Chyba że zabije to działko. Oj, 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 dawaj, dawaj, panda, nie śpi, nie śpi, nie śpi. Kolejną daję. Dobrze. Ani w ogóle pa, cię widzę, jak kładę drugiego zawodnika, no nie licząc bramkarza, to ten, to ty od razu szybko traci HP ten trzeci. I czekajcie, i czy ten magnes, w sensie ta armata będzie... A, już wygrałem, tak? Nie, tak. Się skończył czas. Ogólnie mogło mnie być przez chwilę nie słychać, bo chyba głośnik zakryłem, ale najwyżej dam wam muzyczkę. Halo, o. Galewet. Co to jest za gracz? Ja czekam. Ja nie walę. Dobra. Walę. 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 No. Bardzo ładnie. Jeszcze byka walniemy, żeby nie umierali jak krokodyla, da? On ma w ogóle jakieś serce jeszcze, nie wiem, co on w ogóle robi, bo raz je wyrzucił i nic mi nie zrobiło. Stawiam, że to jest takie coś jak ta magma, że takie do bicia bardziej niż zawodnik.
O nie, o nie. No co wy se tak do tyłu podaje? Nie. No. Kto da taki mądry? A ja na pandę mam na drugim levelu, a to jest najgorszy. Myślałem, że jego działko zabiło to. O dobra, już mamy gola, bo chyba nic nie wyłoży w takim czasie. No. No. No nie, w niego miało być, bramkarza miało być. No nie wierzę. Dawać, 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 byczek, byczek. Nie, nie, nie mi jego namierzoną. Tak, pandę mi namierzoną. Żeby nie spał. O, dobrze. O nie, tygrys, no. Dobra, mamy łatwego gola, chciałem powiedzieć. Nie tego psa weźcie walonego na łyb. Nie, podstawię w tygrysa. Postawiłbym w tygrysa, bo on jest szybki i gryzie jeszcze jednocześnie. Dlatego z 5 trzeba mieć tych mocy, no bo to jest na podstawie Clash Royale w sumie. Nawet się, na początku jak to zobaczyłem w sklepie Pil, zastanawiałem się, czy to nie jest Supercella. Ale Supercell by nie stworzył ciągle tyle gier. Supercell już chyba zastopował swoją produkcję gier. Co wy mi ten zawodników ruszacie? Zajmijcie się swoim życiem. Ta, strzeli z magnet... No właśnie. Co? No nie, nie. Tak się nie bawimy. Jeszcze mi wilka zaraz je. No, psa pod... No nie, bo super atak. Bardzo fajnie, że to od tych słupków się odbija, widzowie. Gorzej ja mam to, że ja w tej aplikacji nie wiem, ile trwa moje nagrywanie. Więc nie wiem, ile już nagrywam. Ale myślę, że do 19 na spokojnie będzie film. Bo dzisiaj planuję jeszcze nagrać jeden. W sensie nie wiem, czy się dzisiaj wstawi, albo czy dzisiaj go zobaczycie, ale... Dobra, już tyle nie gadam, bo wystawiłem magnes na początku. Przez przypadek. Dobrze, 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 dobrze. No pana nic mi nie zrobi. Co? Myślałem, że on ma wilka jakiegoś ulepszonego. Co ty, wilku, próbujesz ugrać? Nas jest... Dawaj, dawaj, no. Dawaj. Mój co prawda wybuchnie, ale... Dawaj działko. Ja już nie mogę na to patrzeć.
Nie. Dawać wilka, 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 wilka. Bierz się. Strzelaj. No, gol. Co wy tu więcej mówić. I magnes. Bardzo ładnie i strzelasz. No. Panda odbiera piłkę. A, bo z tej strony wypadło. No. To, nie. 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 Wilka, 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 wilka. A nie ma super ataków. <laughs> Tygrys, sam z jego zawodnik mu zabrał piłkę, nie? No dawaj, dawaj, dawaj. Nie, miej tam wycelowane, dobrze. Bardzo ładnie się weźmie w to. Wilk to jest OP na razie postać, jaka może być. O, nowa arena, nowe postaci. Jak będę miał, to ja to dobra, otwieram za reklamę, widzowie, zaraz się widzimy. Widzowie, otwiera się i dostałem wybuchowy kurczak. No, o jest, krokodyl. A tu jest jeszcze napisane napastnik, w ogóle co jest? No ulepszam cię. Ulepszam cię. Zamiast kogo wziąć? Przynajmniej krokodyla. Na pewno. Nie, to nie jest trudny wybór. Użyj. Użyj. Nie, to nie był bardzo jeszcze trudny. Się... Najgorzej, bo potem bym tą chyba magmę usunął. Bo jednak, zobaczcie w ogóle, jak ta bomba się sprawuje już. Bierz tamtego gościa. O ile dojdziesz do niego. Czy od magmy lepiej? Od magmy na pewno nie lepiej. Nie, od magmy ewidentnie nie lepiej. Co mnie atakuje? Ja krokodyla testuję. Ja testuję. Co prawda on nie nadaje się do napastnika, ale on tak zagryza dobrze. Bierz im bramkarza bardzo ładnie. No nie, no krokodyl na krokodyl, no to było niewyrównane. Ale mi to bramkarza zostaw. No, co? O, no właśnie, no bo zdziwiłem, nie było gola. Dawaj, bierz to. Dobrze, to jeszcze naładuj. O nie, mój i tak by umarł. Bierz, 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 bierz. No nie, zdążył podać. Nie, nie, nie. Krokodyl. Wlatuj.
Dawaj, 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 dawaj. Bardzo ładnie. I teraz tygrysa i wilka jako napastnika trzeba dać. Albo byka damy, bo mi krokodyla wzięli. Bombę. Nie. Wyjście to. Ja. Wilka trzeba wziąć. Dobra, panda śpi, a ty super atakiem. No nie, nie żartuj sobie. Zawsze strzelałeś. Byk kontra krokodyl. No ewidentnie krokodyl jest lepszy. Zwłaszcza, że on pewnie ma na drugim levelu, chociaż pisał pierwszy chyba. Co? On ma psa na czwartym? O kurde. Tego to żem się nie spodziewał. Ale czy to jakoś bardzo dobrze? Nie, super. Dobrze, dobrze. Dawaj, no i gol. No nie! Bierz tą pandę. O, to serce. A, ulecza przy te. Pewnie te ulecza chyba tych jego, ale nie wiem, czy mi przypadkiem nie zabiera HP. Chyba tylko ulecza jego. Nie, tygrys napastnik strzelił go. Nie mam bramkarza! To ty też nie będziesz zara miał. Tak się bawimy. Co już? 19? Co? <gasps> A no tak, mam już bramkarza. <laughs> Dobrze, dawaj, dawaj, dawaj bramkarza. A i tak już umarł. Gol. Nie ma! Muchacho! Muchacho! Leć, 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 leć. Dobra, gol. No nie, nie zaliczyło mi, no. Dobrze bawić się podczas Stars, tak. Nie, dziękuję. Co to? Co to jest? A ty jeszcze mam za reklamę jakąś. Dobra, jest w miarę, ale nie. Dobra. Skoro wybiła 19, to tylko szybko zerknę, ile trwa film. Dobrze, no spokojnie. Ostatnią rundkę. Nie mam żadnego napastnika, to jest złe. No nareszcie. Miałem napastnika, co to miało być? Panie. Muszę sobie chyba pozmieniać jednak na tą pandę i na tamtego, ale nie wiem. Wiem, że tą bombę zmienię na pewno na tego psa. Ale no teraz to ostatnia runda, to już sobie zrobię się poza odcinkiem, tylko na razie to ja będę, no, nagrywał przecież kolejny na razie odcinek.
Nie mam napastnika. Lecisz, lecisz. Hej. No i co, co, co? Dawaj, dawaj, lecisz, wilkuś. Bardzo ładnie. No. Co, jeżeli chodzi o ten odcinek, to było na tyle. Się z wami żegnam, może jeszcze dzisiaj nie, no ale wątpię w ogóle, że ten film ktoś zobaczy, więc pa pa.